Hello, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie i będzie to krótka i szybka informacja. Nie, nie robimy kolejnego streama, <laughs> ale jak zapewne widać po w ogóle nazwie filmiku, wybieram się na Pyrkon. Właściwie jest w tym momencie godzina 2:38 w piątek w nocy, bo już się noc zaczęła. Za jakieś 7,5 godziny mam pociąg do Poznania. Także będę w Poznaniu na konwencie mangi, anime, fantastyki i gier wszelako szeroko rozumianych Pyrkon, tak, w Poznaniu, który trwa w piątek, sobotę i niedzielę. Oczywiście będę we wszystkie dni. W piątek, tak jak mówię, ja rano sobie wyjeżdżam, więc w piątek będę jakoś po południu na terenie konwentu. Oczywiście jest to w tej hali, w której zawsze się PGA odbywa, tak? Chyba że coś zmienili, ale nie przypuszczam. Także to całe to, kurde, tam siedliszcze wszystkich konferencji i konwentów i wszystkich masowych imprez w Poznaniu, zaraz przy dworcu głównym. Także tam będzie się konwent odbywał. No chyba że się mylę, nie wiem, ale przypuszczam, że nie. Nie sprawdziłem. No, także jestem na Pyrkonie, możecie mnie spotkać, możecie przyjść, nie wiem, przybić piątkę, pogadać ze mną, zrobić sobie sweet focie i kurde, nie wiem co jeszcze. Postaram się wziąć trochę tych zakładek, jeszcze trochę mam zakładek z metra, więc postaram się wziąć, jak nie zapomnę i wtedy będziecie też mogli taką zakładkę ode mnie oczywiście dostać. Podpisaną, czy niepodpisaną, jak nie chcecie mieć, jak chcecie mieć niepodpisaną. No i co? I tyle, no informuję was, być będę wszystkie 3 dni, tylko nie wiem właściwie kiedy się to w piątek zaczyna, no ja będę po godzinie 2 dopiero w Poznaniu, także myślę, że od razu z dworca podejdę sobie na ten teren. O godzinie 18 ma być pokaz, uwaga, gry Shards, co ja mówię, Jezus Maria, Heroes of the Storm, tak, moby Blizzarda i jestem tam zaproszony jako uczestnik rezerwowy, więc zobaczymy, czy jeżeli ktoś się nie pojawi, to ja wskoczę pewnie na jego miejsce, więc gdzieś tam będę się gdzieś tam pewnie koło godziny 18 kręcił, koło Heroes of the Storm, więc jakbyście potrzebowali, to tam mnie szukać. W sobotę całą jestem, no i niedzielę pewnie będę jakoś rano, bo później wiadomo, trzeba jeszcze wrócić, kupić bilet w ogóle na pociąg, wrócić i tak dalej. No, także tak mówię, krótka informacja, zapraszam Was serdecznie i do zobaczenia na Pyrkonie w ten weekend. Bye bye.